W trzeciej kolejce czwartej Ligi Wielkopolskiej Victoria Ostrzeszów w sobotę 15 sierpnia u siebie podejmowała zespół Tarnovii Tarnowo Podgórne. Po dwóch z rzędu porażkach zawodnicy z teamu Piotra Konstanciaka za wszelką cenę chcieli się odkuć. Co się udało? Szkoda tylko, że na własne oczy nie mogli obejrzeć tego kibice, bo jak wiadomo, wydarzenia sportowe w powiecie ostrzeszowskim organizowane są bez udziału publiczności. Zawodnicy Victorii Ostrzeszów na pewno mieli w głowach ostatni domowy mecz, kiedy to stracili bramkę już w pierwszej akcji spotkania. Wnioski wyciągnęli błyskawicznie, bowiem starcie z Tarnovią zaczęło się podobnie, z tym, że to gospodarze objęli prowadzenie w pierwszej minucie meczu. To właśnie wtedy Remigiusz Pastucha wykorzystał zamieszanie w polu karnym i pewnie pokonał bramkarza z najbliższej odległości. Ta bramka ułożyła całe zawody. Victoria oddała pola rywalom, nastawiając się na grę z kontry. Ostrzeszowianie nie wystraszyli się jednak nazwisk znanych z ekstraklasy: Jakuba Wilka, Błażeja Telichowskiego i Zbigniewa Zakrzewskiego. Drużyna gości miała więc czym straszyć, ale podopieczni Piotra Konstanciaka stawali do równej piłkarskiej walki i to oni próbowali podwyższyć wynik. W pierwszej połowie najbliżej wyrównania był Jakub Wilk. Były zawodnik Lecha Poznań celnie przymierzył z rzutu wolnego, jednak piłka trafiła w słupek. Tuż przed przerwą korzystny wynik dla Wiktorii uratował Jakub Błaszczyk, popisując się nie ostatnią, jak się później okazało, znakomitą interwencją. Tak jak gospodarze świetnie rozpoczęli mecz, tak goście odpłacili się od razu po zmianie stron. 2 minuty po przerwie inny zawodnik z ligową przeszłością, Błażej Telichowski, zdobył wyrównującą bramkę, celnie uderzając głową. Chwilę później wiele nie brakło, by ponownie Victoria mogła cieszyć się z prowadzenia, jednak składna drużynowa akcja nie przyniosła oczekiwanego rezultatu. W 65. minucie swój koncert między słupkami rozpoczął Jakub Błaszczyk. Im mocniej Tarnovia napierała na jego bramkę, tym bardziej ten pokazywał, że nie stoi tam przypadkiem. Najpierw wybronił sytuację 1 na 1, a kilkanaście sekund później dał kolejny popis przy strzale głową. Victoria jednak nie poddała się i nie liczyła wyłącznie na znakomity dzień swojego bramkarza. W 68. minucie wejście w pole karne zakończyło się strzałem Roberta Skrobacza, które sparował bramkarz. Po tym wydarzeniu Tarnovia ponownie ruszyła do ataku. Trzykrotnie strzelali głową, jednak zawsze niecelnie.
Na tym powietrzne pojedynki się nie zakończyły. Kolejna próba Błażeja Telichowskiego zakończyła się poprzeczką. Gdy wydawało się, że bramka dla drużyny z Tarnowa Podgórnego wisi w powietrzu, szybka kontra Ostrzeszowian i śmiały strzał juniora Kacpra Lepki w 73 minucie znalazł drogę do bramki, czym wprawił w osłupienie przyjezdnych. Tarnowia, nie mając nic do stracenia, ruszyła do ataku, ale ich plany na wyrównanie po raz kolejny pokrzyżował Jakub Błaszczyk, popisując się znakomitą interwencją przy strzale tuż obok słupka. Victoria Ostrzeszów pokonała ostatecznie Tarnowię Tarnowo Podgórne 2-1. Jednym z bohaterów meczu obok Błaszczyka okrzyknięto Kacpra Lepkę.
Zapracowała na to cała drużyna i udało mi się na szczęście strzelić bramkę decydującą o naszym zwycięstwie i teraz tylko wspinamy się do góry tabeli.
Jeszcze na kilka dni przed meczem nie było wiadomo, czy w ogóle dojdzie on do skutku. Goście bardzo bali się przyjechać do Ostrzeszowa ze względu na to, że nasz powiat jest objęty czerwoną strefą. Zapraszali nawet Wiktorię na swoje boisko.
Tak, niestety zespół Tarnovii nie chciał przyjechać, chciał to wszystko przełożyć. Dziękuję zespołowi, że w końcu się zgodzili przyjechać, bo jak widzicie, bezpieczeństwo w Ostrzeszowie jest pewne. Piękny mecz, piękne bramki, piękne parady naszego bramkarza i gości. No trudno, szkoda, że nie było dzisiaj kibiców, bo on mecz, jeden z najlepszych meczów w ostatnim, można powiedzieć, pięcioleciu.
Nie jest zakazana gra w piłkę nożną, także przyjechaliśmy na ten mecz. Każdy ma jakieś obawy, każdy ma swoje rodziny, każdy ma swoich rodziców. Ja jeszcze, mimo że mam 50 lat, moi rodzice 80, no też dbam o nich, ale no, taki mam zawód, muszę przyjechać, muszę grać mecz i musimy z tym żyć.
W środę 19 sierpnia Victoria uda się na jeden z dwóch najdalszych wyjazdów w rundzie jesiennej. Trzcianka jest oddalona od Ostrzeszowa o blisko 260 km. Mecz rozpocznie się o godzinie 17.